Dzień dobry, ja nazywam się Kamila, jestem kosmetologiem. Powiem Wam dzisiaj, z jaką skórą mam do czynienia u siebie i jakich produktów używam do pielęgnacji i jak ta pielęgnacja krok po kroku wygląda, żebyście miały Panie też pogląd, że skóra kosmetologa to nie jest zawsze skóra idealna. Postaram się przybliżyć Wam troszeczkę, jak ta moja pielęgnacja wygląda. Może zacznę od tego, że w wieku 22 lat bodajże rozpoczęłam walkę z trądzikiem różowatym. I trądzik różowaty rozwija się zawsze na podłożu takim rumieniowym. U mnie tak również to wyglądało. Borykałam się w zasadzie całkiem jeszcze do niedawna z rumieniem, który po tym trądziku pozostał, z przewlekłym rumieniem, z podrażnieniem całej powierzchni skóry. I dopiero wprowadzenie pewnych elementów do pielęgnacji domowej sprawiło, że ja się tego rumienia już mogę powiedzieć, że mocno pozbyłam i ta moja skóra ma taki jednolity kolor. Co jeszcze na temat mojej skóry? Skóra miejscowo przesuszona, bardzo mocno reaguje na zmiany klimatyczne typu mocne słońce, czy też ogrzewanie w gabinecie, w domu. Moja skóra od razu odczuwa takie zmiany. Jeżeli chodzi o pielęgnację domową, rozpoczynam od porannej pielęgnacji, czyli rano myję skórę wodą, wycieram takim jednorazowym ręcznikiem, nie stosuję ręczników wielorazowych, wolę używać takich jednorazowych ręczników i osuszam tą skórę, po prostu przykładając ten ręcznik do skóry. Tonizuję skórę. W tym celu używam zamiennie dwóch toników. Jeden jest to tonik z Dermalogiki. Tu jest akurat Multi-Active Toner. Czasami używam też toniku z firmy Vianek, nawilżającego. Nie mam tutaj go akurat dzisiaj ze sobą, natomiast firma Vianek, tonik nawilżający z taką niebieską jakby otoczką. Bardzo ładnie pachnie, ma pojemność 150 ml, więc jest bardziej jakby ergonomiczny, łatwiej go gdzieś zapakować. Ma też bardzo fajny atomizer i spełnia swoją funkcję, a o to chodzi w toniku. Więc myję skórę wodą, tonizuję, następnie aplikuję dużą dawkę antyoksydacji i w tym celu znalazłam mgiełkę Cooper Firming Mist. Tak wygląda ta mgiełka z Is Clinical.
Powiem szczerze, ta mgiełka jest moim odkryciem, ponieważ jest to, ja nazywam, że jest to serum w formie mgiełki. Oczywiście nie będzie ono się nadawało do wszystkich skór, ale do skór jakby na początku procesu starzenia jest idealne, bo jest to po prostu taka mgiełka forma toniku. Co jest dla mnie najważniejsze, to to, że ta mgiełka na trzecim miejscu w składzie INCI zawiera peptyd miedzi, czyli bardzo mocny, dobry antyoksydant. Zaraz za peptydem miedzi jest resweratrol. Nawilża mi skóry, stosuję je zarówno latem, jak i zimą. Na wilgotną skórę po toniku psikuję właśnie, psikam właśnie tą mgiełką i chwilę odczekuję, tak? Na wilgotną skórę nakładam kolejny krem, bardzo fajny krem z Sesdermy, z kwasem glikolowym. Bardzo fajna konsystencja, nadaje skórze takiej miękkości, takiego jedwabistego wykończenia. Co jest fajnego w tym kremie? Właśnie ta konsystencja i naprawdę na skórze czuć, że on działa, bo daje taki efekt mrowienia, może lekkiego podszczepywania na początku, bo jest to krem, do którego skóra musi się przyzwyczaić. U mnie zajmuje to przy kolejnych opakowaniach około 2-3 dni. Pamiętam, że w momencie, w którym rozpoczęłam przygodę swoją z tym kremem, to był chyba nawet pierwszy tydzień czy półtora, kiedy skóra nie wyglądała dobrze, ale musicie Panie wziąć pod uwagę, że ja mam skórę bardzo mocno wrażliwą, ona nie wszystkie produkty lubi, a ten krem jest produktem, do którego musiałam tą skórę przyzwyczaić, więc początkowo może mrowić, może szczypać, natomiast po około już tygodniu do półtorej powinno być jak najbardziej w porządku przy stosowaniu jeden raz dziennie, tak? Bo ja go nakładam na mgiełkę antyoksydacyjną, a krem z kwasem glikolowym i tutaj mam bardzo dużą antyoksydację, tak? Co na krem z kwasem glikolowym? Nigdy nie zapominamy o pielęgnacji skóry pod oczami. Tutaj pokażę Wam mój Bardzo fajny krem, ale zanim o kremie, cudo w postaci serum z witaminką C. Bardzo wydajny produkt z Is Clinical, ponieważ aplikujemy go dosłownie jedną kropelkę na palec. I tutaj to nie jest jakby przesada. Przy aplikacji większej ilości tego produktu zadziała on w przeciwną stronę, aniżeli chcemy, żeby zadziałał. Tutaj zawarte jest 7,5% stężenie kwasu L-askorbinowego. Jest to kwas bardziej unowocześniony przez markę Is Clinical. Tutaj jest również peptyd miedzi, dlatego jest to bardzo, bardzo dobre serum, bardzo mocno antyoksydacyjne i mogę powiedzieć, że po około 2 miesiącach stosowania tego serum spłyciły mi się drobne zmarszczki pod oczami. Skóra pod oczami jest taką skórą nefralgiczną z racji tego, że jest cienka. I te załamania w skórze są normalne, bo one wynikają z naszej mimiki, niemniej jednak nie wszystkie chcemy je mieć, dlatego polecam, bardzo mocno polecam serum CI Is Clinical z racji tego, że jest wydajne. Naprawdę mam je od początku roku i jeszcze nie doszłam do połowy, więc myślę, że nie zamknę się z nim nawet, myślę, w roku czasu. Natomiast jak każde serum aplikowane na naszą skórę, ono musi być połączone z kremem. Co mam na myśli mówiąc połączone? Zawsze serum aplikujemy pod krem. I nie możemy zrobić czegoś takiego, że zapomnimy, ponieważ serum, czy to serum, czy serum, o którym później powiem do stosowania na twarz, ono nie ma substancji filmotwórczych. Jeżeli nie ma substancji filmotwórczych, aplikacja serum bez kremu spowoduje ucieczkę transepidermalnej jakby wody z naskórka, tak? Czyli woda nam będzie odparowywała. Jak woda będzie odparowywała, to doprowadzimy do przesuszenia i odwodnienia skóry. Więc aplikuję jedną kropelkę na opuszki palców serdecznych, tak, czyli tych od obrączki, dlatego że one mają najmniejszą siłę, że tak powiem, tak? Więc tutaj aplikujemy serum pod łukiem brwiowym i pod okiem. Pamiętajcie, proszę Pani, o tym, żeby nie dojeżdżać zarówno serum, jak i kremem pod samą linię rzęs, ponieważ produkty migrują.
Jeżeli ja nałożę w okolicy oczodołowej, to produkt mi zmigruje wyżej i jakby cała okolica zostanie odżywiona. O to nie należy się martwić. Moja miłość, ja mam tutaj akurat wersję profesjonalną, Multivitamin Power Firm. Bardzo gęsty krem, ale ja właśnie takie lubię, żeby one były gęste, żebym ja czuła, że ten krem rzeczywiście na tej skórze jest. Zawiera naturalne silikony, dzięki czemu pozostawia taką satynowe wykończenie tej okolicy pod oczami. Więc to jest mój zestaw, którego używam na dzień, jeśli chodzi o okolice oczu. I naprawdę przy samym kremie widziałam odżywienie tej skóry. Rzeczywiście, to satynowe wykończenie było fajne, ale dopiero w momencie, kiedy dodałam Is Clinical CI, widzę zmniejszenie zmarszczek wokół oczu. Nałożyłam już krem na dzień, natomiast nie wychodzę z domu bez filtrów przeciwsłonecznych. Ja akurat nie znalazłam jeszcze dla swojej skóry idealnego filtru, który mogłabym reaplikować co 2 godziny, bo pamiętajcie, panie, że aby filtr rzeczywiście działał i chronił naszą skórę, on powinien być reaplikowany co 2 do 3 godzin. Nawet jeżeli jesteśmy w pomieszczeniu zamkniętym, nawet jeżeli cały dzień spędzamy przy biurku, przy oknie. Promieniowanie UVA ma takie samo natężenie przez cały rok. Ja nie wychodzę z domu bez filtra SPF 50 przez cały rok. Staram się reaplikować, aczkolwiek nie powiem, że jestem w tym mistrzem, jeszcze mi się to nie udaje, ponieważ jeszcze nie znalazłam odpowiedniego kremu, ale SVR Light mogę polecić. Problem jest tutaj troszeczkę, że na niektórych skórach się potrafi zrolować przy reaplikacji. Wchłania się bardzo szybko, jest stosunkowo lekki, nie ma zupełnie tej fazy tłuszczowej, którą zapewne Panie znacie z filtrów. Jest naprawdę bardzo lekki, szybko się wchłania. Ja nakładam na dzień wtedy krem z kwasem glikolowym. Badania naukowe mówią, że należy odczekać już nie 30, a 10 do 15 minut przed aplikacją filtrów, kolejne 10-15 przed aplikacją podkładu, tak? Na tym kończę swoją pielęgnację, jeśli chodzi o tą pielęgnację dzienną. Potem aplikuję makijaż, czasami jest to podkład, czasami jest to po prostu tylko puder sypki. Jeśli chodzi o wieczór, jeżeli używam filtrów przeciwsłonecznych, potrzebuję dwuetapowego oczyszczania skóry lub umycia skóry 2 razy żelem czy mleczkiem myjącym. Jak wygląda ta wieczorna pielęgnacja?
Precleanse, najlepszy olejek do demakijażu oczu. Zmyje chyba każdy tusz, jaki tylko można. Co ważne, w mojej pielęgnacji skóry takiej wrażliwej, miejscowo przesuszającej się, nie używam w ogóle płatków. Od czasu, kiedy przestałam używać płatki kosmetyczne, wydłużyły i zagęściły mi się rzęsy. Pamiętajcie, Panie, że płatek kosmetyczny, on w podglądzie mikroskopowym jest stosunkowo szorstki, i jeżeli każdego dnia pocieramy tym płatkiem oko, no to te rzęsy w sposób mechaniczny nam się będą kruszyły. Jak robię to z olejkiem myjącym? Aplikuję go na opuszki palców i wtedy sobie tutaj emulguję z tuszem na rzęsach. Aplikuję ten brud w postaci tuszu do rzęs, zmywam wodą. Czasami stosuję go na całą twarz, w zależności jaką mam potrzebę, ale raczej wystarcza mi bardzo dobry produkt do mycia właśnie skór przesuszonych, skór z trądzikiem różowatym, skór delikatnych, skór wrażliwych. Mleczko myjące Intensive Moisture Cleanser. Bardzo dobry produkt, dlatego że jest delikatny, ma formułę kremową, nie pieni się, nie ma takiego uczucia ściągnięcia skóry po myciu tym produktem. On zawiera Ultra Calming Complex, czyli system składników, który działa na skórę łagodząco. Pierwszymi produktami, które zaczęłam używać w momencie, w którym musiałam odbudować swoją barierę hydrolipidową skóry, był właśnie Intensive Moisture Cleanser i mój ukochany krem Intensive Moisture Balance. Powiem szczerze, że w początkowej fazie, kiedy mamy skórę problematyczną pod kątem uszczelnienia bariery hydrolipidowej skóry, to jest zestaw niezbędny w moim mniemaniu i taki, który na sam początek wystarczy, tak? Zdrowa skóra to skóra ze szczelnym płaszczem hydrolipidowym. Już nie nakładam antyoksydacji w postaci mgiełki. Moja wieczorna pielęgnacja jest zróżnicowana. Ja powoli wprowadzam retinoidy do swojej pielęgnacji jakby przez cały rok i powoli wprowadzam Retisens 0,25. Dlaczego mówię, że powoli wprowadzam? Ponieważ Praca z retinoidami nie jest taka łatwa, że wysmarujemy się kremem i będziemy już piękne i młode. Niestety tak to nie wygląda. Może się to skończyć podrażnieniami, łuszczącą się skórą. Przy retinoidach w pielęgnacji domowej musimy zbudować tak zwaną tolerancję skóry na retinoidy, tak? I to jest bardzo ważne. Ja rozpoczęłam budowanie tolerancji od stężenia 0,25 i tutaj bodajże retinol i witamina C. Fajne połączenie, bo witamina C dodatkowo aktywuje retinol. Natomiast przyznam, że no moja skóra niekoniecznie dobrze na ten krem reaguje, więc jeszcze nie wyszłam z częstotliwości 2 razy w tygodniu. Na razie na tyle skóra mi pozwala używać tego kremu. Natomiast wszystko wymaga czasu i przyjdzie w swoim czasie. W momencie, w którym stosuję retinol 0,25, to w pozostałe dni stosuję, mogę powiedzieć, że mój ukochany krem Intensive Moisture Balance. Krem, który jest bardzo odżywczy, ale nie jest ciężki. Krem, który ma Ultra Calming Complex. Wspominałam o Ultra Calming Complex przy okazji Intensive Moisture Cleanser. I ten Ultra Calming Complex po walce z trądzikiem różowatym, po nużeńcu, który się w tą skórę wdał, po łojotokowym zapaleniu skóry, pozwolił mi w bardzo szybki, uważam, sposób wyrównać barierę hydrolipidową na tyle, żeby pozbyć się przesuszenia skóry, odwodnienia skóry, łojotokowego zapalenia. Stosuję krem pod oczy z retinolem i tutaj już nie miałam problemu, ponieważ jest to krem w nanotechnologii z retinolem i z witaminą C. On był w takim połączeniu. Natomiast tutaj to stężenie, z racji tego, że jest to krem pod oczy, jest bardzo małe i nie musiałam w zasadzie budować zupełnie tolerancji skóry. Mogłam używać i było w porządku. Tak, nawet nie mogę powiedzieć, że w skrócie, bo przedstawiłam Państwu moją pełną pielęgnację, z wyjątkiem pewnych jakby produktów, które używam okresowo, natomiast wszystkie moje perełki znalazły się tutaj. Jak widać, ta pielęgnacja nie musi być nie wiadomo jak bardzo rozbudowana, nie musi zawierać miliona produktów. Ważne, żeby zawierał takie perełki, których skóra rzeczywiście toleruje, które skórze odpowiadają. Mojej skórze na tą chwilę odpowiada. Po trądziku różowatym ani śladu, rumień bardzo ładnie się wypłycił, więc ja jestem bardzo zadowolona. Zmarszczki pod oczami powoli znikają.
Więc dla mnie jest wszystko jak najbardziej na plus. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że kilka przynajmniej produktów, czy też takich jakichś informacji dla siebie Panie znajdziecie. No i cóż, zapraszam do oglądania kolejnych naszych filmów i do zaglądania do kosmetyczek swoich kosmetologów. Dziękuję bardzo, pozdrawiam i miłego dnia życzę.